Cześć widzowie, od jakiegoś czasu w ogóle mm, pracuję tutaj, chyba wiecie gdzie to jest, nie? Mam nadzieję, że tak. No i w ogóle od jakiegoś czasu tam ktoś jeździ tak wokoło, teraz nie widzicie, bo stoję specjalnie szy- szybko ranem, ale gdzieś się przez chwilę kręcił właśnie, ale teraz już go nie ma. Więc widzowie, no jest strasznie, a ja sprzedaję właśnie no, na stacji benzynowej. Jestem ucieszony, bo czemu się drzwi nie chcą otworzyć? Dziwna. Jestem ucieszony, bo chociaż trochę jestem bogaty, tak trochę, o. Znowu nie mogę wyjść. No, no i po prostu jest fajnie, życie się układa. Mam kluczyki od domu. E, nie chcę być bezdomnym, oczywiście nikt by nie chciał być. No ale myślę, że no bo zawsze się życie odwraca. Kiedyś byłem, teraz nie jestem. No i pewnie zaraz też znowu będę. Jestem pracownikiem miesiąca. No pewnie tego nie widzicie, no bo tutaj piszę, kto jest pracownikiem miesiąca. To ja jestem, ale no. Pewnie wiecie, po co ja was do, tak, tak do was gadam. Po prostu ja się boję, że zaraz ktoś na mnie napadnie. I drzwi się w ogóle nie chcą otworzyć, no to tym bardziej się boję, o. No i właśnie, gdzie mój samochód jest? Gdzie mój samochód? Bo ja ukradł mi już samochód, fajnie. No i jeszcze się boję trochę, ale nic się nie stanie na pewno. Zobaczę. Tutaj takie, takie kupiłem sobie przebranko, myślę, że fajne. Ale no trochę się cykam, nie? Dobra, coś poglądam na shortsach, ale... Serio. Dziwne jest to. Dobra, <laughs> ale śmieszne to jest. Widzowie, ja takie śmieszne rzeczy oglądam, że po prostu nie wiem. Dobra, znudziło mi się, idę się przespać. I tak nikt tutaj nie przychodzi, no to idę się przespać. O, wstałem, ale gdzie ja jestem? Co jest? Czemu, czemu jestem bezdomnym? Mówiłem, że tak się stanie, tylko... Kurde. Wszystko mnie boli, co się stało. O Boże, nie mam rzeczy moich. Słyszałem w ogóle taki huk, nie wiem czy wy słyszeliście, ale coś takiego było. Nie wiem, nie wiem co ja to robił. I tam obojętnie, mogę się nawet zebrać, tylko po prostu ten. Dobra, normalnie trzeba zebrać. I co, co tylko mi zostało, patrzcie, co tu odkładałem zawsze. Tylko kilka złotych, tylko odkładałem tutaj, dobra. Potem się odkładałem tutaj w ogóle kilka złotych, zobaczcie, mam. Ja nie kłamię, mam, no tak z dwadzieścia tutaj tylko jest, że, że za tu, za to coś sobie kupię do jedzenia albo pracę jakąś, nie wiem, może tak. W ogóle jest policja, proszę, policja, pomóż mi.
Da, jeszcze mnie potrąci. No, fajnie, fajnie. Ja nie wiem, ja idę stąd. Nawet policja mnie po prostu, nie wiem, policja mnie nawet nie chce nic zrobić. Zauważyłem, to mam klucze do domu, tylko że domu nie mam, bo patrzałem, miałem dom w hotelu, ale już go tam nie ma. Więc pewnie to już w ogóle te klucze już niepotrzebne. Nie miałem i tak fury, ale mam takie kluczyki, więc to jest dziwne mega. Ale dobra, tutaj w ogóle coś tutaj jest, ale tutaj nie. Jakiś prac chcę poszukać. Może w lodziarni coś się znajdzie. Nie wiem, ja sobie coś kupię do jedzenia. No dobra, kupmy sobie coś do jedzenia, bo źle czuję, przepraszam, że tak gadam, ale się źle mega czuję. No to kupię sobie za dwadzieścia pięć złotych, bo miałem dwadzieścia pięć jednak. To takie jabłko. A, koszyk. To kupię koszyczek. Co to? Dobra, koszyk. To przyda się takie jabłko. Czerwone, bo zielone nie lubię, bo zielone jest kwaśne, ja nie lubię kwaśnych rzeczy, lubię tak średnio. Coś do picia to teraz może bananek. Banan nie jest do picia, ale po prostu banan do jedzenia, nie no. Wiecie chyba, nie? Co jest? Czemu nie? Czemu nie? Dobra. Woda zawsze najważniejsza. Ciekawe, ile to wyjdzie razem. Tylko widzę, że nikogo tu nie ma, więc to jest dziwne. Ale widzę, że tutaj się samo coś kasuje, więc chyba zrobili jakąś nową rzecz. Nie wiem, ja tutaj wezmę wodę sobie jeszcze. Nieczynna. No to cóż, no wezmę coś do jedzenia. Ile to będzie? Czekajcie, wyłożę pyk tutaj. Tu. I ile to będzie? siedem złotych. Dobra, no to dam. Tu. Daję. Żeby nie rzucać pieniędzy, ale już rzucę im tam trochę. A, no proszę. Co jest? No. No i to wyrzuciłem siedem złotych. Bo więcej nie wyrzucę oczywiście. Ale co za osiemnaście złotych mogę zrobić? Na pewno nie pracę. Kto wie, przecież tam było pusto. Może mogę tam pracować, ale wątpię. Ja nie wiem. Może w policji, może policji powiem, że mnie okradli, furę mi ukradli wszystko i teraz ten. Ale wątpię, jak policja mnie prawie przyjechała, no to widzowie, no jak myślicie, że mi policja pomoże? Ja wątpię. W ogóle pamiętam, jak było coś poszukiwane i to był ten gościu właśnie, co był podobny taki gościu, co mi bomby podłożył. Widziałem takich trzech i był taki jeden tutaj, tak kiedyś. I pamiętam właśnie, pamiętam nawet kiedyś, jak y, po mieście tak dawno, jak byłem mały, chodził. E, był bardzo podobny, bardzo, bardzo. Ale no, chyba go złapali. Tylko wątpię, może w więzieniu ten takim wielkim, bardzo daleko. To było chyba, nie wiem gdzie to było. Wy się mnie nie pytajcie, bo to było daleko. To było W Raj R P, czyli coś takiego, ale to, to jest mega daleko. Kiedyś tam pojadę, bo kiedyś tam pracowałem. Dobra, to się spytam, czy tutaj mogę pracować. Za osiemnaście złotych. Tutaj jest karteczka za dwadzieścia maksimum. No, to są moje pieniądze. dwadzieścia pięć, aha, dobra. Pisałem jednak dwadzieścia pięć. No to jestem chyba już niewidomy, że stary niewidomy, no bo no nie jestem tak, już tak stary. dwadzieścia dwa lata to, to jest mało chyba. Nie wiem, dla, dla mnie to jest mega mało. Że tutaj jakoś popracować. Wiem, trzeba siedem złotych, które oddałem, to muszę jakoś zdobyć, ale jak? No ukraść nie, bo będę w policji, a to, że jestem bezdomny, to jeszcze do policji. Ale słodziak ten piesek, nie wiem, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić? Że tutaj pracować, ile tutaj? Tutaj, tutaj piętnaście, idealnie, idealnie.